To ja, kariany kolekcjoner, otwieramy 6 saszetek z Leeds United Football Cards. Leeds United Football Cards. 6 saszetek. 6. No i jedziemy z pierwszą. Mam dużo na wymianę kart z tego. Tak, nie ruszaj cały czas tym. 6. Saszetek to jest 6 kart i nie wiem, o co chodzi. Może Patryk Real Madryt mi powie. Nie znam się w ogóle na tych kartach, ale są mega. Każda bazówka jest przemyślana. Każda bazówka jest przemyślana dwa razy. Bazóweczki, na przykład nie przeczytam ich. Lukas Radebe. Radebe, nie wiem, jak się czyta. I Patryk Real, o co tu chodzi z tych, napiszcie mi na komentarzach, jak wy wiecie, o co chodzi, czemu tutaj są od numera 100 i są karty specjalne, czyli się świecące na przykład bazówki. On na przykład jak ten, tylko może być na zwykłej bazówce. On może być na zwykłej bazówce, a jest na świeciaku tak samo. I nie wiem, o co z nich chodzi. Gdybyście mi podpowiedzieli, byłbym wdzięczny. Bo z ciekawostkę mógłbym tak samo napisać. Bazóweczki. Bardzo się ładnie otwierają te saszetki. Na przykład tutaj mam elektrik, to jest moja trzecia już elektryka. I o co w nich chodzi? Bo oni nie mają numerka, tylko je się tak chyba zbiera. Nie wiem. Patryk Real Madryt, powiedzcie mi, o co w tych chodzi. Naprawdę, błagam was. O co chodzi? Na przykład, że tu są, zaczynają się od 100, ale ten ma normalnie 142, jakbym wkładał do albumu. A o co chodzi z kartami Electric? Ile ich jest? Jak to się szacuje? Czy je trudno zdobyć? Bo nie wiem, na te saszetki, co otwierałem, to mam już w większości nie pokazywałem, jak otwierałem, bo wątpię, że ktoś to będzie oglądał. I większość kart będzie na wymianę z tego, co widzieliście. Jak chcecie, to piszcie. I tu są dwie specjalne. I to było na tyle. Pozdrawiam, Kariany Kolekcjoner. Na razie.